Pytanie najważniejsze, czy jest sens w ogóle zakupić taki rowerek? Jest to budżetowy rowerek, no to waga jego jest niespełna. No to są koszty, serwis w ogóle, za dużo tych rzeczy mamy. No nie tak do końca, dlatego że szukam jeszcze jakichś plusów, ponieważ są pewne niedogodnienia tutaj. Gdyby Wam przyszedł do głowy na przykład pomysł, żeby go odblokować. Państwo policjanci, że tak delikatnie i bardzo miło powiem, ale tu też jest ciekawa rzecz, o której Wam powiem odnośnie prędkości. Nie mój świat akurat, więc no ja byłem raczej uczony kultury, ale wiecie, nie do ludzi, którzy jej nie mają. Jeżeli chodzi o przyspieszenie, och, to mi się tu naprawdę mega podoba, że bez problemu wyjedzie, no bez problemu. Oczywiście zmieniamy sobie też przerzutki na wyższą, większą zębatkę w tyle, no i wyjeżdżamy. To naprawdę się przydaje, no rewelacja. No po prostu tak i jest. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, bo sam się zastanawiam, co jest grane. I nie dajecie żadnej siły, to wy sobie po prostu na nim jedziecie. Jest fajnie wyważony ten rowerek. Witajcie na kanale Tester Produktu. Jak widzicie, jest niesamowicie już piękna pogoda, więc czas na jazdę na rowerze, aby wreszcie ruszyć swoje ciało i zacząć podróżować. I dlatego w tym odcinku zobaczycie najbardziej budżetowy rower elektryczny, dokładnie z firmy HITWAY, model BK11, ale najbardziej legalny rower, jeżeli chodzi o tak zwane restrykcje unijne, które często już ostatnio są niezrozumiałe. Choćby nawet to, że zablokowano mamy prędkość do 25 na godzinę. Ja osobiście jeździłem zawsze i prawie najczęściej minimum 30 na godzinę, więc to już jest naprawdę temat sporny. Nie wchodzę w niego, ponieważ to jest kanał Tester Produktu i przetestuję Wam dzisiaj i pokażę Wam ten rowerek. Czy jest sens w ogóle wydawać pieniądze na niego, choć jest tak tani, do czego Wam się nada, no i jak w ogóle się go użytkuje. No ale zanim przejdziemy, muszę Wam też oczywiście troszeczkę o nim opowiedzieć z bliska. Odnośnie samego rowerka, no sami widzicie, jest naprawdę, no ładny jest. Nie rzuca się z jakimiś takimi mega dużymi, że tak powiem, rozmiarami. Jest taki fajny, no nie powiem jeszcze subtelny, ale już coś w tym jest. Zwróćcie uwagę, jego takim plusem, dużym atutem to jest rama, która jest z aluminium. Ta część, jeżeli chodzi o tą kwestię. Żeby się też nie zmylić tutaj, to bagażnik nie jest aluminiowy, jest to stal. Mamy tutaj sztycę już amortyzującą z naprawdę no, dość fajnym siodełkiem, ale dla mnie trochę za miękkim, ale kilka osób już sprawdzało ten rower, to powiem Wam, to wszystko jest w zależności, na jakim wcześniej rowerku i siodełku siedzieliście. Jeżeli chodzi o sztycę, jest to troszeczkę złudne, ponieważ mamy tutaj część aluminiową, ale poza całą resztą jest to stal, więc nie jest to lekka sztyca. Oczywiście z jakiegoś względu, czyli jak widzicie, mamy tutaj O, przycisk, żeby zmienić pozycję siodełka, aby wyciągnąć tą baterię. I zaciągamy. Dalej, jeżeli chodzi o kwestię plusów, no to jak widzicie, mamy tutaj o wiele mocniejszy łańcuch. I tak naprawdę szukam jeszcze jakichś plusów. Tak naprawdę poza takimi plusami większymi, no to już nie znajduję. Więc co mamy dalej? Odnośnie jeszcze o sprzętu, no to mamy tutaj przerzutkę z firmy Shimano, to jest Tourney TZ. Ona wcale nie jest jakaś nie wiadomo jak dobra. Powiem, że to jest taka właśnie typowo budżetowa, ponieważ rowerek jest naprawdę budżetowym rowerkiem. Sorki, że ten rowerek jest już niezbyt czysty, ale specjalnie go nie przecierałem, aby mi ktoś nie powiedział, że nie jeździłem na tym rowerku. Silniczek mamy tutaj w tyle 250, czyli taki tradycyjny. Oponki 23 calowe, więc to jest też plusem tego rowerka, jeżeli chodzi o rozpędzanie się. Jak widzicie, oponki takie pół na pół, troszeczkę na teren, bardziej na miasto. Też również, jak zwróciliście uwagę, mamy dwa hamulce tarczowe, mechaniczne zaciski, odblaski, które już sobie założyłem. Jeżeli chodzi jeszcze o błotniki, to nie są plastikowe, to są metalowe. Ja oczywiście kiedyś byłem zwolennikiem metalowych, nadal jestem zwolennikiem takich, tylko że jest jeden problem. Jeżeli jedziecie po szutrowej drodze i wpadają Wam kamienie, no to to słychać. To po prostu zwyczajnie to słychać. Więc to jest kwestia, czy Was to będzie denerwować, czy nie. No ale jak chodzi na miasto, no to rewelacja. Jak widzicie, jest to składany rowerek. Mamy tutaj jeszcze zabezpieczenie dodatkowe z klamrą również aluminiową. Bateria. Jeżeli chodzi o baterię, mamy tutaj na górze wskaźnik naładowania baterii. Nie wiem, czy będzie widać. Widać. Jest to bateria 432 Wh, 36 V, 12 Ah, więc troszeczkę nią pojedziecie, teoretycznie od 30 do 90 km, no ale oczywiście taki test wykonać, no to jest naprawdę ciężko, ponieważ w jakąkolwiek stronę byście nie pojechali, to zawsze są inne górki, inne doliny, ciężar człowieka, prędkość jazdy tym rowerem, więc to jest naprawdę ciężko zrobić. Dobra, co my tu jeszcze dalej mamy? Odnośnie kierownicy. Mamy tutaj wyświetlacz naprawdę dość fajny, czytelny. Włączamy go tym przyciskiem Power. No jak widzicie, jest naprawdę fajnie czytelny. Jedynym dla mnie takim małym minusem jest zbyt blisko tego gripu, które gripy są naprawdę dobrej jakości i naprawdę fajnie to wygląda. Wyświetlacz jest naprawdę dość duży i jest mega czytelny. Jeżeli chodzi o słońce, również dobrze go widać. I tak, na tym takim dużym wyświetlaczu mamy wiadomości, czyli takie typowo standardowe, co przejdę za chwilkę do takich ważniejszych, czyli wiadomo, jaką prędkością jedziemy, Ale tu też jest ciekawa rzecz, o której Wam powiem odnośnie prędkości, powiem Wam to w trakcie jazdy. Z tej strony tutaj mamy pozycję, którą mamy biegu. Widzicie? LM Height. W tym miejscu mamy bodajże pełne, ile przejechaliśmy. Tutaj mamy chyba dzisiejszy. Tak, i to jest jeden z plusów, czyli mamy 39,1 V. I to jest bardzo duży plus, jeżeli chodzi o wiadomość dla każdego użytkownika roweru elektrycznego. No i tutaj mamy godzinę, której akurat nie ustawiałem. Jeżeli chodzi o włączenie świateł tył i przód, no to raczej tradycyjnie przytrzymujemy przycisk plus i nam się ikonka zaświeca. Troszeczkę to w nocy jest ciemniejsze. Wyłączę sobie to. A jeżeli chcemy jechać gdzieś około chyba 6 na godzinę, włączamy minus i ten rowerek nam właśnie w tym momencie jedzie. Ja sobie go trzymam za kierownicę. Wyłączę go. A nie, to musimy hamulcem. Tak, hamulcem wyłączamy. Jeżeli chodzi, jak chcecie doprowadzić go na przykład pod górkę, żeby się nie męczyć, bo rowerek naprawdę nie jest lekki, ale znam cięższe rowery. Jeszcze coś fajnego mega tu jest, jeżeli chodzi o klamkę hamulca, mamy tutaj, jak widzicie, w naprawdę rewelacyjnym miejscu dzwonek. No on jest po prostu mega. No mega. Takiego dzwonka nie znajdziecie nawet w droższych rowerach. Jeżeli chodzi o kwestię, coś co może być troszeczkę złudne, to kierownica nie jest w tym miejscu, czyli ten element, czyli kierownica tak naprawdę jest ze stali, nie z aluminium. Ta część wraz z klamrą jest aluminiowa i ten kawałek sztycy jest aluminiowy, lecz ta część jest to stal. Jak widzicie, jest to również regulowana, ale dość wysoko. Zwróćcie uwagę. Naprawdę dość wysoko możemy sobie uregulować tą kierownicę. Ok. Jeżeli chodzi o manetkę zmiany siedmiorzędowej przerzutki, no to również mamy Shimano. W ten sposób się ją zmienia. Przerzutkę, jak już wspomniałem, również Shimano, tyle że to nie jest jakaś tam mocna przerzutka, jest to naprawdę mega budżetowa. Mamy kasetę siedmiorzędową. Dodatkowo mamy tutaj pedały, które również już są założone. To nie są platformy, jak często słyszę. Platformy zupełnie inaczej wyglądają. To są pedały, które możemy złożyć do transportu. Jeżeli chodzi o kolorystykę tego roweru, no to tak naprawdę wszystkie są w czarnym kolorze. Jedynie mamy możliwość wyboru koloru tej czcionki, tego wszystkiego, co widzicie w kolorze pomarańczowym w moim przypadku, gdyż mnie się taki podobał, i macie też rodzaj w zielonym kolorze. Tak naprawdę dwa rodzaje są, ale ogólnie rowerek jest w takim tradycyjnym kolorze, czyli tak jak wspomniałem, uniwersalny. W tym modelu rowerek oczywiście, żeby mógł jechać, musimy mieć skręcony w tą stronę, czyli na on, i jeździmy wraz z kluczykiem. Bez kluczyka nie jesteśmy w stanie pojechać. Są modele, które możemy. Jeżeli chodzi o wyciąganie baterii, przekręcamy, wyciągamy i wkładamy. Mamy światełko z odblaskiem przód, jak również tył, ale nie ma, z tego co widziałem już, światełka stopu. Mamy taką tradycyjną stopkę. Tutaj również mamy, jeżeli chodzi przy składaniu tego rowerka. A jeżeli chodzi o amortyzator przedni, nie jest on aluminiowy, jest to tu i tu jest to stal. No oczywiście tu wiadome. Więc jeżeli chodzi o ciężar tego całego rowerka, który naprawdę fajnie wygląda, tak jak wspominam, jest to budżetowy rowerek, no to waga jego jest niespełna 26 kg wraz z akumulatorem i całość naprawdę fajnie się prezentuje. Jeżeli chodzi o jazdę, już za moment się dowiecie. Mamy jeszcze tu taki fajny uchwyt do podnoszenia tego rowerka. To mi się na przykład bardzo podoba. Mamy jeszcze tutaj, jak widzicie w tym miejscu, miejsce na zamontowanie koszyka, którego ja akurat nie dostałem w zestawie. Wiem, że dostają niektórzy. Mnie tego nie potrzeba, więc ja tego nie chciałem. To jest tylko i wyłącznie opcjonalnie, można sobie zakupić. Gdyby Wam przyszedł do głowy na przykład pomysł, żeby go odblokować, no to już jest tym problem. Jak sami wiecie, restrykcje unijne i firmy muszą się do tego dostosować, ponieważ no, nie będziecie wypłacić ich kary, tylko oni. A oni płacą to w kilkadziesiąt, jak nie set tysiącach euro kary, więc tego rowerku już nie odblokujecie. Jeżeli chcecie odblokować, no to sterowniki wszystko musicie pozmieniać. Oczywiście jest to też opłacalne, ale czy jest to sens, jeżeli za chwilkę będą Was karać policjanci w Polsce, bo jak wiecie, no u nas jest to numer jeden za każdym razem, więc nie jest to zbyt dobry pomysł, moim zdaniem. Jest lepiej jechać sobie dwoma takimi rowerkami na spokojnie 25 km na godzinę i cieszyć się z jazdy. Ok, jeżeli chodzi o taką pierwszą jazdę tym rowerkiem, no to jest przyjemny rowerek. Tylko oczywiście wiem o tym, że jest to rowerek budżetowy, więc to jest ważne i istotne i muszę to czasem podkreślać, ponieważ są pewne niedogodnienia tutaj, na przykład hamulce, jeżeli chodzi o tarczowe hamulce, a bardziej zaciski. W moim egzemplarzu, nie wiem czy tak jest ze wszystkimi, myślę, że nie, bo to człowiek składa. W moim egzemplarzu po prostu nie są zbyt prawidłowo one ustawione względem tarczy, dlatego że podczas hamowania, czy na wspomaganiu elektrycznym, czy też bez, no to on tak pulsacyjnie hamuje. No to jest niefajne. Można to spokojnie ustawić, ale chciałem być obiektywny i po prostu tego jeszcze nie ustawiałem. Jak również licznik, który Wam pokazałem, jest troszkę za bardzo w lewo, więc ja sobie go już przestawię w prawo. Ale chciałem, abyście widzieli, jak po prostu przyszedł do mnie, tak?
Co jest, jeśli chodzi o kwestię jeszcze takich delikatnych może minusów, bo zacząłem od mówienia minusów. No przerzutka nie jest zbyt dobrze <laughs> ustawiona, bo na pozycji 3, 4, 5, czasem 6, ona tak delikatnie słychać, że tak strzela, nie? Nie jest równo ustawiony łańcuch względem zębatki. Aha, jeszcze nie wspomniałem, jeżeli chodzi o ładowanie tego rowerka, a raczej akumulatora, no to mamy od 5 do 6 godzin, tylko że ja za każdym razem, gdy przestanę, jak wrócę do domu, po jakiejś dłuższej trasie oczywiście, no to od razu go ładuję, więc ja od razu to reaguję na to i ładuję. Tu są akurat akumulatory dość dobre, ogniwa dość dobre, ponieważ tu są 18650, więc to są jedne z lepszych. Jeżeli chodzi o tak zwaną odporność na wodę, czyli wodoodporność, no to mamy tu IP54, więc no jest ok. Jeżeli chodzi o kwestię tego licznika, co Wam mówiłem, jedziemy sobie 25 na godzinę, <laughs> na przykład w tym wypadku jadę 25 na godzinę i gdy sobie chcę szybciej pedałować, robię to, no to z automatu nie pokazuje mi licznik w ogóle tej prędkości, maksymalnie mi pokazuje 25 i koniec. A ja jadę szybciej, już to sprawdzałem z drugim rowerkiem, no po prostu tak i jest. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, bo sam się zastanawiam, co jest grane, no ale tego nie ma, nie wiem czemu. Jeżeli chodzi o kwestię legalności tego rowerka, bo o tym wspominam dość często, nie mamy tutaj tak zwanej manetki gazu, a to jest bardzo istotne, ponieważ państwo policjanci, że tak delikatnie i bardzo miło powiem, oni zwracają uwagę, czy macie manetkę gazu. Taką wiecie, jak na przykład w modelu NGWP20, który widzieliście w poprzednim filmie. No wiecie co, ale przecież jak nie jest odblokowany rower, no to ta manetka nie służy do właśnie gazowania go, w sensie jechania szybciej, tylko do utrzymywania prędkości tam 5-6 km na godzinę, żebyście na przykład sobie go prowadzili pod górkę. Lub na przykład ktoś idzie na noga, a wy nie macie kultury, żeby zejść z roweru, no i jedziecie na tym rowerze. Widziałem już to nieraz, dla mnie to jest totalnie niezrozumiałe, ale wiem, że coś takiego ludzie robią. Nie mój świat akurat, więc no ja byłem raczej uczony kultury, ale wiecie, nie do ludzi, którzy jej nie mają. Jeżeli chodzi o kwestię kierownicy, no właśnie, tutaj są też takie małe minusy, które dostrzegłem, gdy ten rower do mnie przyszedł. No to tak, trzeba sobie pewne śruby też podokręcać, ale wierzcie mi, że w sklepie tak po prostu kupując, Też możecie takie coś mieć <laughs> w zwykłych rowerkach, bo jeszcze niedawno coś takiego miałem. <laughs> Czyli w tym wypadku musiałem sobie stery dokręcić, ponieważ po prostu były luzy. Więc musiałem zwrócić na to uwagę. Dodatkowo, co jeszcze tutaj mogę powiedzieć odnośnie takich małych minusów, bo to nie są jakieś nie wiadomo jakie duże minusy. No w sumie chyba już koniec. Teraz porozmawiajmy o tak zwanych plusach. Właśnie, sztyca siodełkowa. Powiem Wam, bo wiecie, tutaj akurat jeżeli chodzi o ramo, no to mam ramo sztywne, tylne, tak? I ta sztyca amortyzująca naprawdę się przydaje. No rewelacja. Mam akurat porównanie, ponieważ też testuję jeszcze inny rowerek, który również jest w podobnej konstrukcji, nie oznacza w tej samej, tylko w podobnej. Nie ma po prostu ramy amortyzującej tylnej, nie ma wahacza i jest tam sztyca siodełkowa sztywna, no i jednak czuję różnicę. Tutaj jest amortyzująca, więc naprawdę to na duży plus. Jeżeli chodzi o przedni amortyzator, no mogę powiedzieć, że jest po prostu, no działa, tyle, bo to nie jest jakiś nie wiadomo jak super, no budżetowy. Jak wiecie, już Wam powiedziałem, jest on też ze stali, nie z aluminium. Działa, no poprawnie, może tak to nazwę. Hamulce, no to już powiedziałem, jeżeli chodzi o przyspieszenie. Och, to mi się tu naprawdę mega podoba. Przy tak budżetowym rowerku jest tak fajne, szybkie przyspieszenie, że po prostu jest to mega. Zwróćcie uwagę, no po prostu on, wiecie co, nie macie, nie dajecie żadnej siły, to wy sobie po prostu na nim jedziecie. Bez trzymania rąk również, on jest fajnie wyważony ten rowerek, więc kurczę, no fajne to jest, to mi się mega podoba. Fajne, super, super to jest. Za takie pieniądze to naprawdę. A właśnie, sprawdziłem sobie jeszcze przed właśnie nagrywaniem teraz tej części recenzji, testu, to zauważyłem, że z kodem rabatowym, który macie pod tym filmem w informacjach, oczywiście również musicie wejść też przez ten link, bo inaczej kod Wam nie zadziała. Jesteście w stanie zakupić ten rower bodajże 2859 na dzień dzisiejszy. Może się to oczywiście troszeczkę zmienić, no ale to są naprawdę już małe pieniądze za tak fajnie i dobrze wykonany rower. Jeszcze na aluminiowej ramie. I te spawy, też nie wspomniałem, dość fajnie i dobrze są wykonane. Akurat jestem detalowcem, więc widziałem lepsze, ok, ale to naprawdę dobrze są wykonane. Więc całość prezentuje się naprawdę fajnie.
A jeżeli chodzi o wyjazd pod górkę, no to Wam tutaj przebitki pokażę również, jak on wyjechał, ponieważ rowerek ma ogólnie tam do 25% wzniesienia, spokojnie może jeździć i tak dalej. No okej, co to jest, ale <laughs> ja Wam pokazuję właśnie w tym momencie, że bez problemu wyjedzie, no bez problemu. Oczywiście zmieniamy sobie też przerzutki na wyższą, większą zębatkę w tyle, no i wyjeżdżamy. Dla mnie nie ma problemu. Jeżeli chodzi o ciężar, jaki może osoba siąść na ten rowerek, no to maksymalnie 120 kg, moim zdaniem może spokojnie troszkę więcej, nie ma z tym problemu. Bardzo mi się na przykład spodobało, gdy rowerek do mnie przyszedł, że otrzymujecie w zestawie naprawdę dobrej jakości pompkę. Dodatkowo dostajecie jeszcze zapinacz, wiecie, na szyfr. Dodatkowo macie kluczyki, klucze imbusowe w takiej jak scyzoryk, taki multitool, instrukcja obsługi, nawet chyba dwie książeczki i macie instrukcję z obsługi w języku polskim, więc jest to też na duży plus, co się mega szanuje. Jeżeli chodzi o kwestię składania tego rowerka, no pokażę Wam tu tylko kilka przebitek, ponieważ wiem, że tego nie oglądacie. Wiecie co, łatwo go złożyć, jeżeli chodzi o mnie, no dla mnie nie ma problemu. Tak naprawdę tam pedała i no, kilka śrubek poskładać i tak naprawdę nawet tam żadnego klucza nie brakowało, wszystko bez problemu można było złożyć. Powiem Wam odnośnie napędów, które tutaj mamy. W większości rowerach jest elektrycznych, jest napęd z przerzutką minimum w tyle, tak? I ktoś może sobie pomyśleć, ponieważ widział rowerek ostatnio NWP20 w poprzednim filmie, że zmniejszę sobie, że wiecie, macie tak naprawdę jeden napęd. Ten pasek karbonowy, pasek klinowy starcza tam dość na długo. No dobra, okej, ale teraz są różnice. Jeżeli macie wspomaganie właśnie elektryczne, to pojedziecie tak czy siak 25 na godzinę. Mówimy o rowerkach oczywiście nieodblokowanych. No i teraz tak. Czy macie przerzutki i dacie tutaj w tym wypadku na siódemkę, czy najmniejszą w tyle zębatkę, to i tak pojedziecie 25 na godzinę, nie więcej. Czy macie napęd taki, czy taki. Ale gdy Wam bateria padnie, bo sobie zrobicie dość długą drogę, dość długą wycieczkę i Wam padnie, no to w tym wypadku już jest pewien problem. Ponieważ ktoś może pomyśleć, no dobra, no mamy na wspomaganiu, przerzutka, Kaseta w tyle i tak dalej, no to są koszty, serwis, w ogóle za dużo tych rzeczy mamy. No nie tak do końca, dlatego że jeżeli Wam padnie, jak już wspomniałem, bateria, to chciałbym mieć właśnie tego typu rower, dlatego że ma przerzutki, czyli jedziecie jak zwykłym rowerem pod górkę. Nie chodzi o zwykłe, wiecie, prosto drogę, tylko pod górkę. A jeżeli macie po prostu pasek klinowy, nie macie żadnego przełożenia, no to macie problem, dlatego że napieracie dość mocno na ten pasek i dość mocno się męczycie. Więc nie jest to moim zdaniem zbyt fajne, nie ma zbyt przyjemnej jazdy, a z przerzutką, no to macie jak zwykły rower, tylko że już po prostu brakło Wam wspomagania. Dobra, teraz pytanie najważniejsze. Czy jest sens w ogóle zakupić taki rowerek? No moim zdaniem tak. Oczywiście, jak już wspominałem, jest to najtańszy rowerek, jest to bardzo legalny rowerek. No i bardzo fajnie i dobrze wykonany jak za takie pieniądze, jeżeli chodzi o rowerek budżetowy. Zwróćcie uwagę, on naprawdę fajnie wygląda, fajnie się prezentuje. Nie jest to nie wiadomo jak, to nie jest brzydki rowerek, nawet nie chciałem tego powiedzieć, bo mnie osobiście się bardzo podoba. Jak już go w ogóle złożyłem, to wygląda mega. On na zdjęciu, wiecie, na stronie internetowej nie wygląda tak fajnie. O, właśnie, coś w tym stylu, jak widzicie teraz scenerię. Ktoś sobie pomyślił, jak to wygląda kiepsko, ale w rzeczywistości rowerek wygląda fajnie. Jest naprawdę, no ładny jest, no ładny jest. Wiele rowerów oczywiście pewnie już widzieliście elektrycznych, ale jeżeli chodzi o zakup takiego budżetowego, tak, ja powiem szczerze, jest naprawdę fajny rowerek, bardzo przyjemny w jeździe, bardzo fajnie przyspiesza. No oponki ma 3-calowe, więc nie są to czwórki, gdzie wiecie, ten opór jednak jest większy i zwracałem na to też uwagę. I 3-calowe naprawdę lepiej się rozpędzają. Jeżeli chodzi o składanie tego rowerka, no to powiem szczerze, no <laughs> standard. Na pół składamy rowerek, no to jak zwykle w tym momencie Wam to teraz pokażę. Składacie na pół i oczywiście kierownicę w dół. Jeszcze możecie troszeczkę zmniejszyć jego rozmiar, składając jeszcze pedała, no i tak naprawdę no tyle. Większej filozofii tu nie ma, bardzo prosto. No oczywiście rowerek jest troszeczkę cięższy, trzeba troszeczkę tej siły deczko dołożyć, no ale nie ma tu żadnej filozofii. Jest po prostu troszeczkę większy ten rowerek. I teraz kwestia, czy wstawicie go na przykład jak jeździcie w parze, bo w pojedynkę nie ma żadnego problemu, wsadzicie go do prawie każdego samochodu. Jeżeli chodzi o kwestię w parę, no to musicie sobie to już sprawdzić. Jak sami widzicie, fajnie wyważony rowerek, możecie sobie tak jak ja jeździć nawet no, nie trzymając kierownicy.
I jeżeli chodzi też, do czego Wam się przyda ten rowerek uniwersalny, tak jak już Wam wspomniałem, ja tak naprawdę widziałem dużo ostatnio tych rowerków. Wiecie, jak to jest, jak zaczynacie używać tego typu produktów, czyli w tym wypadku takich rowerków, no to widzicie dużo ludzi. Oczywiście często mają w tyle sakwy, jest to mega, sam osobiście myślę nad zakupem teraz takiego, więc bo dużo wstawicie to, tak? Jedziecie sobie na daleką trasę, no mega po prostu to jest. Więc słuchajcie, no fajne. Słuchajcie, czas poszedł do przodu i pewna technologia nam po prostu ułatwia życie, jeżeli chodzi o podróżowanie gdzieś dalej. Kurczę, no to jest po prostu mega. A jeżeli mówię, jeżeli chodzi o tą cenę tych produktów, no tylko się skusić, naprawdę. Fajne, fajna sprawa. Fajna. Tak naprawdę, co Wam przyjdzie do głowy, gdzie byście go chcieli używać, naprawdę do tego się Wam też nada. Serio. Mówię, do sklepu, do pracy, na ryby, <laughs> mówię, na wycieczki, no co byście nie myśleli, włóżcie to pomiędzy wierszami, teraz co powiedziałem, jesteście w stanie tym rowerem się cieszyć. Jak sami widzieliście, rowerek fajnie się prezentuje, nie jest nie wiadomo jaki wycudowany, jest taki fajny, estetyczny, przyjemny w odbiorze, również przez innego użytkownika. Jest fajny, jest budżetowy, jest legalny, jeżeli chodzi o kwestię Unii Europejskiej i jest uniwersalny. No jest bardzo dużo tutaj plusów, no i najważniejsza, jeżeli chodzi o klienta, który wyda na niego pieniądze, no jest po prostu tani ten rower. Jak już wspomniałem, kupicie go za mniej niż 3000 zł z rabatem, który macie pod tym filmem w informacji wraz z linkiem, przez który musicie po prostu wejść, bo inaczej może Wam ten rabat nie zadziałać. Więc tyle w tym odcinku. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o w ogóle na temat rowerów elektrycznych, co sądzicie na temat tych wszystkich restrykcji unijnych i zapraszam Was na kolejne recenzje, również z rowerami elektrycznymi, które są już w postprodukcji i niebawem je zobaczycie. Trzymajcie się do następnych odcinków serii Tester Produktu. Cześć!